Okej.
Starzy nie mieli pretensji o ten francuski, co? Jak chcesz, to ja mogę do nich zadzwonić.
Rodzice, nie, nie mieli. Nawet się nie zorientowali.
No to dlaczego tak wyjechali z mordą?
Nie z mordą, tylko się niepokoili.
No przecież to nie był środek nocy.
Wiem, ale było już ciemno, a poza tym miałem wrócić w pół do ósmej.
A wy gadacie w ogóle ze sobą?
To znaczy?
No tak, normalnie, wiesz, o życiu, pracy, szkole.
No tak.
Aha.
Tata w weekend robi takie ogólne podsumowanie tygodnia, później co zrobił każdy w ten tydzień.
Przepraszam, co robi?
No, każdy mówi, co zrobił, co zamierza zrobić w przyszłym tygodniu. No a później to spisujemy i się rozliczamy z tego w następny weekend.
Ty idioto.